Jestem czarny.
Jestem żółta.
A ja biały.
Ja się modlę.
Ja czasami, lecz nie wierzę w to, co ty.
Odkąd trzymasz z dresiarzami, co dzień w szatni grozisz mi.
Słabo czytam, mam dysleksję. Moi starzy biedni są.
Ja z innego kraju jestem, krzyczą za mną. Spadaj stąd!
Pamiętaj, inny nie znaczy winny, dla innych ty człowiekiem bądź. Pamiętaj, inny nie znaczy winny, dla innych ty człowiekiem bądź. Nie tolerujmy nietolerancji, manipulacji i arogancji. Nie tolerujmy czynów złych, nie popełniajmy sami ich.
Jesteś czarny.
A ty żółta. A ja biały.
Kto podpuścił mnie do tego, bym wyrządzał tobie zło?
Że ci inni zawsze winni, kto powtarzał stale to.
Po co, tato, mi mówiłeś, że tych obcych trzeba bić?
Tak mnie głupio nakręciłeś, wstyd mi, tato. Też się wstydź.
Nie rób mi świństwa w środku dzieciństwa, nie ucz mnie złym człowiekiem być. Nie rób mi świństwa w środku dzieciństwa, nie ucz mnie złym człowiekiem być. Nie tolerujmy nietolerancji, manipulacji i arogancji. Nie tolerujmy czynów złych, nie popełniajmy sami ich. Nie tolerujmy nietolerancji, manipulacji i arogancji. Nie tolerujmy czynów złych, nie popełniajmy sami ich.